Dziś opowiem Ci, jak uporządkować firmę, zrozumieć, gdzie uciekają pieniądze i jak podejmować trafniejsze decyzje. Cześć, nazywam się Ewelina Policha, jestem księgową od szesnastu lat, właścicielką biura rachunkowego Nowo od dwunastu lat, a za chwilę doradcą podatkowym. Pomagam przedsiębiorcom uporządkować ich biznesy, analizuję księgowość, przygotowuję budżety i kalkulatory, które pomagają zarządzać finansami. Jeśli prowadzisz firmę w kilku branżach, łatwo stracić kontrolę nad tym, która z nich przynosi zysk, a która generuje stratę. Rozwiązanie? Podział przychodów i kosztów na każdą gałąź. Wystarczy prosty Excel, najlepiej zrobić to z księgową, da się to zrobić zarówno dla pełnej, jak i dla uproszczonej księgowości. Co miesiąc otrzymasz raport, który pomoże Ci zarządzać firmą. Przykład: sklep online i stacjonarny. Podział przychodów, raport ze sprzedaży online i z kasy fiskalnej. Podział towarów, warto prowadzić magazyn, na przykład w programie fakturownia kropka p l. Podział kosztów stałych, lokal, reklama, obsługa. Analiza rentowności. Może się okazać, że sklep stacjonarny generuje straty. Przejście na V A T, a co z ceną? Cena przed V A T dziesięć tysięcy wpłat od klientów równa się dziesięć tysięcy dla Ciebie. Po przejściu na V A T dziesięć tysięcy wpłat równa się osiem sto trzydzieści dla Ciebie, a tysiąc siedemset dla Urzędu Skarbowego. V A T nie jest Twój. Działa na zasadzie neutralności. Nie zarabiasz na nim ani nie tracisz. Pytanie, czy stać Cię na to, by nie podnosić cen po wejściu w V A T? Częsty błąd przedsiębiorców to niewykorzystywanie wskaźników ekonomicznych. Marża, narzut, E B I T. Po co to liczyć? To nic trudnego, a bardzo ułatwi Ci życie. Pomoże Ci ustalić taką cenę, dzięki której zarobisz, ale także pozwoli Ci porównać się z konkurencją. Kolejna trudność dla przedsiębiorcy to zatrudnianie. Często nie wiedzą, jaką formę wybrać, czy ma być to zlecenie, umowa o dzieło, czy umowa o pracę, może B dwa B. Każda z form ma swoje plusy i minusy. Umowa o pracę będzie dawała Ci stabilniejsze zatrudnienie, a więc bardziej lojalnego pracownika, ale tutaj są dużo wyższe koszty zatrudnienia, natomiast przy zleceniu koszty będą niższe, ale pewnie będzie większa rotacja pracowników. Zastanów się, jaka forma zatrudnienia będzie najlepsza dla Ciebie, żeby bez sensu nie generować zbyt wysokich kosztów, ale także zaoszczędzić sobie stresu. Pytanie wszystkich przedsiębiorców ostatnich lat, czy prowadzić działalność jako J D G czy spółka z o o. Przed wyborem zastanów się, czego Ty potrzebujesz, jakie są Twoje cele, ponieważ każda z tych form jest dobra W innym przypadku, jeśli chcesz ograniczyć odpowiedzialność, spółka z o o będzie lepsza. Natomiast jeśli chcesz mieć nieograniczony dostęp do pieniędzy, J D G zdecydowanie wygrywa. J D G jest prostsza, ale spółka daje większe możliwości rozwoju inwestycji. Wybierając formę prowadzenia biznesu, wybierz najlepszą dla siebie. Chcesz mieć jasność? Razem rozłożymy wszystko na czynniki pierwsze i znajdziemy rozwiązanie dopasowane do Ciebie. Jeśli chcesz więcej praktycznej wiedzy, zostaw subskrypcję, a po kulisy mojej pracy zajrzyj na mojego Instagrama.